Witam was wszystkich, ja jestem Ninilom, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy... A nie, nie pierwszy odcinek serii, ale to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w klasyki. Dzisiaj sobie gramy w Diablo dwa. Tutaj próbowałem nagrać odcineczek, ale oczywiście sobie usuniemy tą postać, tak, dajemy tak, postać rozszerzenia. Tak więc to jest gra z roku dwa tysiące dwudziestego, jeżeli się nie mylę. Ym, posiada je na siedem postaci w, z dodatku, znaczy w sumie posiada pięć, Diablo dwa posiada pięć, ale w dodatku Lord of Destruction, który uwielbiam ten dodatek, w ogóle serię Diablo jest świetna, tylko Diablo trójka mi troszkę nie podpadła, no ale bardzo, bardzo fajnie. Diablo dwa Lord of Destruction dodali dwie postacie, jest to zabójczyni i jest to druid. Podstawa mamy Amazonkę i ta postać, tak przeczytam wam, jest wyszkolona w posługiwaniu się łukiem, włócznią, to bardzo wszechstronna wojowniczka, czyli możemy z, z daleka grać z nią, jak i z bliska. Na przykład strzela kuszą, łukiem czy jakimiś włóczniami. Jest wyszkolona w sztukach walki, a jej umysł i ciało stanowią, stanowią sobie zabójczą broń. Ale to jest zabójczyni, ona bawi się jakimiś tam oszczep, nie oszczepami, jakimiś tam mieczami może walczyć, jakimiś szponami, też z łuku oczywiście może strzelać, każda postać może strzelać z łuku chyba. Oprócz chyba czarodziejki. Nie, każda, każda można, postać może z każdego, tylko trzeba ją szkolić, a wtedy to w ogóle się nie kombuje. No ale ona może sobie jakieś, jakieś tam pomocników wstawiać w takie piezyczki. Nekromanta jest... Nekroman... Tak, tak wygląda nekromanta. Potem jest zarąbista postać. Yy, gdy zabije wroga swojego, może go ożywić i może ten wróg jest z nami na przykład, ma jakieś tam skillshoty bardzo fajne. To jest zabójczy, to jest barbarzyńca. Nikt równa mu w walce wręcz i z wszystkim posługiwaniem się bronią. Może tak dwoma toporami albo jednymi dużymi takimi. No taki barbarzyńca typowy. Paladyn. On ma takie aury jak to paladyn, może się walczyć mieczem, berłem, albo jest oczywiście starczą, tak samo jak wszystkie postacie, tylko różnie to wygląda. Czarodziejka posługuje się ogniem, lodem i błyskawicą. Ma takie trzy drzewka do rozwijania tych umiejętności, jest też zarąbistą postacią, trzeba się też umieć grać. A my zagramy sobie dzisiaj druidem. Druid ma, posługuje się jakąś tam burzą, yy, różnymi anomaliami. Ale nazwiemy sobie go Ninilom, tak jak wzięliście na początku. Ninilom, o proszę bardzo. I okej, zaczynamy grę. Gra jest piękna według mnie, jak na swój rocznik. Zarobiście zrobiona, uwielbiam tę grę. Oczywiście klikniemy sobie tab.
Dobrego dnia!
No i pierwszym naszym kolegą będzie War, War, Warriff.
Witaj.
No i to jest kolega, który,
Witaj w naszej wspaniałej.
który, który będzie nam pom po, pomoże nam przejść do kolejnego, do kolejnej takiej partycji, nie partycji, do kolejnego miejsca, w którym będziemy mogli normalnie funkcjonować. Na razie jesteśmy w obozowisku Watchers na takich zielonych miejscach, potem będzie pustynia i to jest i tak.
Jestem na pustko.
No i to mamy pierwsze zadania. Zadania mamy tak oczywiście, tutaj mamy e, o naszej postaci.
Ym, no, oczywiście możemy sobie rozwijać siłę, zręczność, żywotność, energię. Oczywiście to, co teraz mówię, to jest dla graczy, którzy jeszcze nie grali w to Diablo, ale to, to jest troszkę dziwne, bo, bo większość pewnie z was grała. Tutaj mamy żywioły, po levelu możemy sobie wszystko porozdawać, wszystko omówię. Um, automapa, no to sobie tab klikamy, umiejętności mamy tutaj. Co jeszcze tutaj jest? Um, wiadomości to jest na multiplayer, zadania, czyli Q i tutaj mamy pierwsze zadania. Tutaj oczywiście na każdy akt mamy inne zadania i menu gry. Tak więc zasiedźmy sobie na krwawych wrzosowiskach. Trzymając Alt, kiedy wypadnie jakiś item z, z potwora, możemy go podświetlić i zobaczyć. O, na przykład teraz może, może wam pokażę. O, raz, dwa. O, tu mamy jakąś klatę na początek. No i klikam Alt i możemy sobie ją podnieść. No i mamy na sobie. Zobaczymy, jaka to jest chyba było I, tak było I. No i mamy taką obronę dwanaście. Taka podstawowa zbroja. Bardzo fajnie. Widać wszystko, jak ubraliśmy. Ja zawsze uwielbiam sobie to chodzić przy brzegach, żeby wyczyścić wszystko, zobaczyć, jaka jest mapa, a potem przechodzę sobie środeczkiem. O, tutaj mamy jakiś szafir, bardzo fajnie się zaczyna. Dwa zombiaki. Oczywiście na początku gramy na trybie łatwym, o jakiejś niskiej jakości buty, zawsze to coś. Na trybie łatwym, potem możemy zagrać na, na trudnym. Jakieś strzały do łuku. Zobaczymy, jaką to kapliczkę mieliśmy. Kapliczka... O, kapliczka klejnotów. O, zarąbiście. Kurde, no nieźle się zaczyna. Um, dobra, to my idziemy sobie... O, tutaj jeszcze tylko pana nie zabiliśmy. No. A tutaj możemy, tutaj możemy sobie wrzucać skilla albo na prawo, albo na, na, na lewy L L P, lewy przycisk L P P, L P M, lewy przycisk myszy albo prawy L P P M. Dobra, tutaj mamy kolczastego, kolczasty, kolczasty szczur, no. Zombie, za chwilę niedługo nam level wpadnie i wam wszystko pokażę, jak się to robi. Dobra. Ja zawsze sobie uwielbiam właśnie przed zrobieniem quest, pierwszego questa chodzę sobie ym, tutaj po, po, po tych, ym, po, po mapie. Krwawe wrzosowiska, potem będzie zimna, chyba zimna, zimna równina. O, i wbijam sobie level. Jak wbijemy level, czy się nam wszystko się odnawia? Mamy statystyki, oczywiście dajemy w siłę. Pozostałe punkty, czyli mamy tutaj pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Siła nam pozwala nosić lepsze, e, twardszą zbroję. Znaczy no, cięższą zbroję i tam różne inne pierdółki, które nam się bardzo przydadzą na tej klasę wojownika. Potem na tą klasę e, e, postaci. Siła, żywotność, też potem ewentualnie zręczność i energia. Energia jest bardzo podobna do pod, pod, pod czarodziejkę. No to tak, co ja mam takie sobie trzy y, paski. Żywioły, zmiana kształtu, przyzwania. Ja sobie zacznę od przyzwań, to jest winorośl sobie damy, to jest sobie, jak, jak to się nazywa, trujący pełzacz, ja to nazywam zawsze winorośl. No i zmienimy sobie normalnie tutaj. Jak on zginie, to możemy sobie go normalnie odrodzić za punkty many.
O, tutaj jeszcze wam pokażę. Klikając R też możemy być wolniejsi, żeby nam się nie traciło bieganie, a pijąc ze studni też nam się odnawia właśnie yy, bieganie. No, klikam E, dobra, R, dobra, idziemy. Przejście na dalsze krwawe wrzosowiska, gdzieś tak wbijemy sobie trzeci, czwarty level, to przejdziemy sobie zrobić pierwszego questa. No i potem wszystko sami zobaczycie. No. Automapa bardzo fajna. Znaczy, no nie automapa, ale mapa bardzo fajna. Tutaj upadli. Jak zawsze nazywam Arachnidzie, bo oni tak śmiesznie gadają. Oczywiście na początku dostajemy tylko po pięć złota, to marne grosze, ale później będzie, będą, będzie nam dropić o wiele więcej. Na mapie są oczywiście umieszczone jakieś skrzynki, jakieś takie głazy, które możemy odsłaniać i z nich też wylatują jakieś itemki. Jesteśmy zmęczeni, klikamy R i on będzie tak sobie chodził wolno. A my będziemy sobie tak tu się tuptać, jak on to robi teraz. Takie drzewko jest. Oczywiście rozgrywka się nie zmienia, po, yy, za każdym razem, znaczy, no, rozgry, rozgrywka. Yy, miejsca, gdzie się spełnią te, te, te mapy, ale oczywiście możemy zacząć też wyjście z obozowiska w tą stronę, w tą stronę albo w tą stronę i wtedy mapa się inaczej spełni, ale oczywiście każde miejsce nazywa się tak samo. I tutaj mamy miejsce pierwszego questa, ale tam na razie nie idziemy. Jak mówiłem, chcemy sobie wbić level R. No i chyba tutaj chyba nic nie spotkamy, wszystko wyczyściliśmy. Jeszcze jest przeciw... O właśnie, tego właśnie chciałem sprawdzić. O, dobra. Super. Dobra. Mamy jakiś ten? O, sobie to wypijemy. Ekstra wytrzymałości nam w ogóle to nie schodzi. To taki troszkę power it. No to może podejdźmy sobie jeszcze do studni. O, studnia się jest tak pół wypełniona. O, wam pokażę, na przykład robimy sobie to, to nam mana schodzi, pijemy sobie studni, studni wodę i regeneruje nam się yy, wytrzy-, wytrzymałość, kondycja taka i, i mana. Oczywiście mm, kryształki. Chodź, podejdź sobie do niego, o. Dobra, nice, spadł. No i oczywiście pijąc mikstury te niebieskie, to tylko na mana odnawia, nic innego. Ja mam jakąś kapliczkę. Dobra, w tej skrzynce nic nie było. Kapliczka regeneracji many. Szybciej nam się regeneruje mana, to jest może doświadczenie. Doświadczenie nam, nam się na początku bardziej, bardziej przyda. Teraz tylko znaleźć przeciwników. O, tu jest sporo przeciwników, tutaj wbijemy sobie szybko levelek. Wiecie, tutaj Arachnidzie wszyscy. Kurde, no. Nie wiem, że odcinek misujemy, dobra, nice.
Już jeszcze połowa paska do levela, ile nam brakuje do levela? czterysta punktów. Nice. Skrzynia. Skrzynia. Oczywiście jak chcemy grać na trudnym, łatwym, um, to oczywiście level nam zostaje, postać nam zostaje, tylko zmienia się poziom trudności. No i tam mopki dostałem upgrade'y. No i to tak to wygląda w tym miejscu. Tutaj wypijemy sobie pota za prawym. No i te, to, co dostaliśmy, pozwala nam, y, zwiększa nam umiejętność naszego, naszą umiejęt, umiejętne, umiejętności, na przykład o punkt, kilka punktów. Tutaj mam, że trujący pełzacz ma więcej, większy level i dodaje więcej obrażeń, co nie? Okej. O, Flavia, tutaj mamy przejście. Przejście na zimną równinę, kiedy wyczyścimy sobie, mamy kaptur, jaki kaptur? Jakiś tam, o, Rachenidzie utekł, jak tak powiedział. No, traf sobie. Idziemy tędy. Super. R. Nie, I, nie, nie T. T, T, tak, T. Wyczyścimy sobie całą mapę. Chcę wbić jak najwyższy level. Regeneruje nam się wytrzymałość. A będziemy robić tak, że jak będzie nam się wytrzymałość kończyć, to nie będziemy robić do końca, tylko wcześniej sobie włączymy R, bo wtedy będzie się, wtedy się szybciej naładuje. No, raz. Znaczy na początku dostajemy taką maczugę i tarczę. Na każdy y, rodzaj postaci innej temki na początek. Dobra. R możemy sobie wyłączyć. Idziemy dalej. Jeszcze jakieś dziesięć stworków, nawet nie więcej, nie mniej. No nie więcej, nie więcej. I będziemy mieli nowy level. Tam coś było? Było. O, są rachenidzie. Fajfusy. Oczywiście na, na każdy akt, a tam coś dropło jakiś ten, a złoto. Na każdy akt y, są inni, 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 inni bossowie, na przykład tutaj będziemy mieli taką um, wielką trującą pajęczycę, coś w stylu. I jak się sobie zabijemy, to to, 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 to kurde, zapomniałem o tym. No to dostajemy jakiś tam lepszy drop i możemy przejść do następnego aktu. Um, tutaj jeszcze sobie przejdziemy koło. Przejdziemy sobie koło tego murku, żeby tak wyczyścić wszystko. Jeszcze mamy te głupie leszcze zarypani. Nasze, na razie, na, na naszej winorośli na razie nic się nie dzieje. Na razie później będzie jeszcze coraz trudniej. Będziemy, będziemy musieli łykać poty i to równo. A to jest Flavia.
Stój!
No i nam, ona nam mówi, że póki, póki nie zrobimy tego... O, mamy level. Póki nie zrobimy praktycznie tego pierwszego questa, To raczej nie powinniśmy nigdzie tam wychodzić, bo są trudni przeciwnicy, a my sobie damy radę. Jak, o, tutaj mamy ożywiacza takiego, który frajer nam tu respawnił tych upadłych. To jest tylko większa ten, a my za nich eksponujemy. Zamknięta skrzynia, nie mamy żadnego klucza. Dobra, mamy drugi level, drugi level możemy sobie raczej dać, może w żywioły. Rozdamy sobie w burzę ognia. Burza ognia bardzo fajna. Klikamy jeszcze raz, nam się tutaj ustawia. Prawy możemy rzucać taką burzę ognia. Oczywiście dajemy sobie w siłę jeszcze raz, dwadzieścia pięć siły. No i idziemy dalej. Jest zamknięta skrzynka. Przejdziemy sobie tutaj właśnie, bo to zawsze jest przy wejściu portal. Czwarty level sobie wbijemy tutaj. O kurde, i tak właśnie patrzycie, puszczamy sobie takiego, taką burzę ognia. Sfokusujemy sobie tego szamana. O, czemu gra troszkę powoli klatkuje? Czy nie rozumiem. Stasz, yy, na przykład tam mam takiego Skyrima, to on mało, on praktycznie w ogóle nie klatkuje. A mam takiego Diablosa, to zaczyna klatkować. Chociaż mam jeszcze dobrze skonfigurowane i wszystko. To ręczny topór, buciki, skrzyneczka, o pierścień. Pierścień musimy zidentyfikować, dobrze powiedziałem. Krótki mysz, o bardzo fajnie. Na razie nie opłaca się nic robić, ja tam wam wszystko powiem, co się... O. I tutaj mamy... E, wypijemy sobie to. O, dobra. Tutaj nic nie ma w domku. Idziemy, sfokusujemy się na szamanie. Tutaj drugi jest szaman. Dobra, coś jeszcze? Tutaj klucz. O, wrócimy sobie do tamtej skrzynki.
Nie uniesie już nic więcej.
O, nie niesie nic więcej. Znaczy, tak jak nam pokazał kolega, że nie uniesiemy nic więcej i mamy zapakowany cały ekwipunek. Zobaczymy, jakie to są buty. Te buty są lepsze. Bierzemy te. Dobra. To my sobie przejdziemy do naszego obozowiska Łotrzyc. Podchodząc do pani Akary. Ona nam ozdra wszystko tam ładnie odnawia.
Miłego dnia.
A to w zręczności potrzeba tutaj poziom piąty. To możemy sobie zidentyfikować i... O, i tutaj większe złoto od potworów oczywiście przyjmujemy. Tutaj obronę dwa, dwa z sześciu to jest chyba lepsze, to możemy sobie sprzedać. Eee, nasza siekierka trzy od sześciu to bije jeden, jeden od sześciu, to bije trzy od sześciu. To możemy sobie sprzedać, to sobie możemy też sprzedać. To też, a to jak mieczyk z tym mieczykiem z trzy do sześciu, dwa do siedmiu. Ehm, chyba to sobie zostawimy. Oczywiście żadnych klejnotów na razie nie będziemy dawać. Oszczepy możemy sobie dać na drugie. To tutaj oczywiście możemy sobie na razie wszystko posprzedawać, bo nam to nie będzie potrzebne. Tak samo z tych trucizn nie chcę korzystać. Ehm, tutaj mamy jakieś klucze. Ehm, kupimy sobie książkę. Zawsze, zawsze sobie kupię tę książkę i zawsze będę ją trzymał przy sobie. To jest zarąbista, zarąbista sprawa.
Nie w mieście.
Ma, mamy pasek, jeszcze nie mamy paska, to gdy mamy pasek, tam się zwiększa większa ilość yy, yy, mikstur do wpakowania w ten pasek. No i na razie nic nie będziemy kupować yy, w E Q, bo może nam wszystko wydropić. Później możemy oczywiście sobie kupować coraz lepsze. Ale co, co, coraz większy poziom, tak będzie nam dropić coraz lepsze.
Hej, nazywam się Chad.
No i to jest Jersey, nasz taki kowal, na który będziemy, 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 będziemy mieli później dla niej questa.
Miłego dnia.
My nie możemy, nie, nic nie będziemy kupować. Pójdziemy sobie tylko może naprawić E Q. Tutaj możemy sobie naprawić wszystko. Mamy marne grosze. Bierzemy sobie to i zdeponujmy całe pieniążki do tego. Tu jest jeszcze na dole taki e, Shed, chyba head, gid, coś w stylu, nie pamiętam, jak się zawsze czytało. No i on jest takim handlarzem złym. Ym, takim handlarzem, o, tutaj upadli, spadli nam domek. Jest takim handlarzem, yy, może niezłym, Jezus, co ja gadam. Handlarzem, który, który... Kurde, nie mogę się skupić. Okej. Halo gra, czemu ty się tak troszkę, czemu ty klatkujesz? Większość, większa, większa ilość tych. Muszę sobie to ogarnąć, jakoś popodkręcać, a właśnie. Teraz jest tak, że właśnie tak klatkuję, raz nie. Dobra, w środku tutaj mamy tą upadłą. Dobra, wychodzimy stąd. Piszemy dwójeczkę, trójeczkę, R. Yy, zbieramy itemki. Cebula. Oczywiście ogień zadaje nam obrażenia, chyba bo nie będziemy sześć potem. A nie, mamy w miarę potów, więc pójdziemy po tę szósteczkę. Okej. Wypijemy sobie czwórkę. Skrzynkę to mamy, w skrzynce nic nie ma. No to raczej możemy iść robić pierwszego questa. Albo nie wiem, jak to jest z czasem, jak, jak wygląda z czasem odcinek. Tutaj mamy taką skrzy-, czy, taką jaskinię do zbadania, oczywiście to jest poboczne. Tam nic, tam żadnego questa nie ma. Oczywiście fokusujemy się, się na szamanie. Już całkiem sensowne obrażenia. Cyk, tutaj raz, dwa. Burza ognia, bardzo fajnie. Ale coraz więcej dostajemy pieniążków. O, prymityw puk, puklerz. Puklerz jest na... To jest, to jest, puklerz jest tarczą. Ja raczej nie będziemy tutaj brać tej tarczy. Tylko, tylko, tylko mamy lepszą od początku. No nie rozumiem tego, no. To jest bardzo śmieszne z tym moim komputerem, bo... A, fokusujemy szamana. Bo mi na przykład LOL, czy C S wiem, że jest tak zrobiony, że chodziło na, na słabych komputerach, no ale taki LOL, LOL to ma troszkę większe wymagania. Skyrim, no to, to te gra mi się nie tną, a ta jest taki troszkę przycinana, no. Muszę napisać, że support się zobaczył. Czy jak ma, mamy na przykład takiego upadłego, czy szamana upadłych, R klikamy, R, to każdy może mieć jakieś zupgrade'owane coś. Na przykład może być lepszy szaman, czy coś w tym stylu.
O, mamy level, dobra, bardzo robiście. Dobra, idziemy do portalu. O, że ciebie zabijemy, Kajtusia. Biegaj do portalu, cwaniaku. I raczej zakończymy sobie odcinek. Odcinek bardzo fajny. Yy, można zarąbiście wrócić do tego. Yy, do, do wcześniejszego. Na razie chyba sobie rozdamy w każde. To jest, jest zmiana wil-, wilkołaka, potem może w niedźwiedzia się zamienić. Jakieś są ulepszenia do tych wszystkich, jakieś skille na tego niedźwiedzia. Ale my raczej będziemy szli w żywioły i zmianę kształtu, w żywioły i przyzwania. <coughs> Możemy rozdać sobie w królka. Królik jest na czas. Więc raczej go, jego nie mogą zabić, tylko on tam zadaje obrażenia jakieś tam i on jest na czas. Okej, to możemy sobie tutaj rozdać. Mm, pójdziemy sobie, nie, tab mi wracaj. Spacja wy, wyrzucę tego, dobra.
Pozdrawiam cię.
Ja cię jeszcze pozdrawiam. Um, to jest gorsze, więc to możemy sobie wyrzucić. To jeszcze jakieś maksymalnych obrażeń zwiększa. E, to jest jeden do sześciu, też możemy wyrzucić. To jest dla zabójczyni jedynie. Oczywiście dla każdej klasy może być e, coś lepszego. O, dobra. Strzały jedynie nie mogę. Dla każdej klasy może są inne bronie, czy jakieś inne itemki dodatkowe, co nie? Pokażę wam za chwilkę. Dalej paska nie mamy. Tutaj możemy sobie tutaj wrzucić. Tutaj pokażę wam tylko gida. Tutaj mamy oczywiście łuczniczki.
Witaj.
No i to jest taki hazardzista. Tam niżej w mieście niczego nie ma. Idziemy tylko do Akary. Akara jest taką właśnie czarodziejką. Bardzo fajną.
Witaj w imieniu zakonu.
Handel. Tutaj mamy bronię dla, tego, dla nekromanty. Znaczy dla nas też możemy bić obrażenia, ale nawet tutaj żadnych buffów nie chcemy. Tutaj na przykład telekineza. To są wszystkie skille tej, yy, nekrom, yy, tej m, czarodziejki. Dobra, zmieniamy sobie. To oczywiście możemy sobie rzucić rzucanie albo atakowanie z bliska. Ale my sobie oczywiście bierzemy to. No i sobie możemy jeszcze rozdać tutaj. No to oczywiście w siłę idziemy. Za chwilę też damy w żywotność. Ale dziękuję, że wpadliście na odcinek. Bardzo fajnie się gra. No, udostępniajcie, yy, pokażcie kolegom, jak się wam spodobało. No i może pociągniemy tą serię do końca, bo jest po prostu świetna. Można wrócić. No i oczywiście można, można też klikać sobie jeden, dwa na klawiaturze numerycznej i on będzie nam gadał różne śmieszne rzeczy. Tak więc trzymajcie się.